No oczywiście. Zachowania seksualne człowieka są pochodną naszej fantazji seksualnej, więc seksoholizm może przybierać przeróżne formy. Może to być snucie fantazji seksualnych połączone z masturbacją, uwodzenie, spotykanie się z prostytutkami, obmacywanie obcych ludzi w środkach komunikacji miejskiej lub napastowanie pracowników w miejscu pracy bez ich zgody. Mogą to być również wizyty w agencjach towarzyskich lub uprawianie zarobkowego seksu, a także produkowanie filmów czy zdjęć pornograficznych. Seksoholizm może również przybierać postaci dewiacyjne, takie jak seks sadomasochistyczny czy seks fetyszystyczny, a także formę kryminalną seksualnego wykorzystania dziecka, czyli pedofilii. Warto wiedzieć, że w przypadku pedofilii wykorzystanie seksualne dziecka to również rozmawianie z nim na tematy seksualne, pokazywanie mu materiałów pornograficznych czy obnażanie się przy nim. Wszystkie te dewiacyjne aktywności są w Polsce karane więzieniem.